Nie ma nic przyjemniejszego niż zacząć prognozę od dobrych wiadomości. Nie tylko jutro, ale także w najbliższych dniach będzie słonecznie i ciepło. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. Przed nami pogodna noc. Dopiero nad ranem gdzieniegdzie na zachodzie utworzą się mgły i zamglenia. Co ważne, temperatura nie będzie przeszkadzać podczas porannych spacerów, bo termometry pokażą od 4 stopni na Podkarpaciu przez 5, 6 do 7 na Wybrzeżu Gdańskim i Dolnym Śląsku. Dokuczać może jedynie silniejszy wiatr. Chwilami w porywach do 50 km na godzinę, w Karpatach do 70, wysoko w Tatrach do 110. W ciągu dnia tak jak sobie byśmy tego życzyli. Wszędzie dużo słońca i bez opadów. Początkowo na wschodzie może dokuczać silniejszy wiatr w porywach do 50 km na godzinę, w Karpatach do 70. W najcieplejszym momencie dnia poczujemy się jak w Hiszpanii czy Portugalii. Temperatura wzrośnie do 15 stopni w Małopolsce, 14 na Dolnym Śląsku. W głębi kraju 12-13. Jedynie na Podlasiu, tak jak w Skandynawii, zimno 5 stopni. W środę poranne mgły przypomną sobie na zachodzie i południu, ale później zrekompensują nam to promienie słoneczne, których nigdzie nie zabraknie. Najcieplej w województwach południowych 12-13 stopni. W centrum 10, najchłodniej niezmiennie na Podlasiu 4 stopnie. W czwartek nad ranem liczne mgły, zamglenia, miejscami niskie chmury, ale w ciągu dnia lokalnie pojawi się trochę słońca. No i w piątek częściej będzie się chmurzyć i zrobi się delikatnie chłodniej. Do zobaczenia.